Szanowni mieszkańcy powiatu łukowskiego, drodzy goście, przeżywamy kolejne święta Bożego Narodzenia. W związku z ich przeżywaniem wszystkim przebywającym w tych dniach na terenie powiatu łukowskiego składam najserdeczniejsze życzenia. Życzę, by były to święta pełne spokoju i radości z narodzin Pana. Życzę, by w te święta Bożego Narodzenia nikogo z najbliższych członków waszych rodzin nie zabrakło, byście mogli przeżywać czas refleksji, czas spotkań z najbliższymi, byście mogli także wypocząć i przeżyć te święta w duchu religijnym. A z tej racji, że zaraz po świętach będziemy przeżywali Sylwestra i Nowy Rok, chciałbym życzyć sympatycznej, radosnej, wesołej zabawy sylwestrowej i dobrego, szczęśliwego Nowego Roku, by Nowy Rok był lepszy od mijającego, pozwolił na spełnianie się planów, zamierzeń, także tych wszystkich przedsięwzięć, które są w trakcie realizacji, by omijały Państwa wszelkiego rodzaju kłopoty, chwile takie, których byśmy nie chcieli przeżywać. No i co najważniejsze, byśmy wszyscy z nadzieją mogli doczekać kolejnych świąt Bożego Narodzenia i kolejnego Nowego Roku.